Obiecałem, że opowiem o Rinacie Achmietowie, największym oligarsze ukraińskim. Zrobił karierę taką jak Michał Chodorkowski w Rosji. Chodorkowski za bezcen przejmował państwowy majątek, państwowe banki za pomocą Menatep Banku. Tak Rinat Achmietow, rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty szósty, najpierw był przybocznym Achata Braguły, szefa mafii z Don-, donieckiej, która przejmowała za bezcen państwowe przedsiębiorstwa. Achat Baraguła został wysadzony w powietrze na stadionie Szachtaru Donieck. Tym sposobem przeszedł do historii. Jego aktywa przejął Rinat Achmietow, jego rodak, bo obaj są z pochodzenia Tatarami. Rinat Achmietow głęboko powiązany z mafią doniecką i z-, y, jeden z twórców Partii Regionów Wiktora Janu-, Janukowycza. Partii, która do dziś jest postrzegana jako rosyjskie ramię, e, na Ukrainie. Najbardziej prorosyjski obok Wiktora Medwedczuka oligarcha ukraiński. Naraz po dwudziestym drugim roku Achmietow robi zwrot. Staje się wielkim filantropem, staje się inwestorem w ukraińską niepodległość. Dlaczego o tym wszystkim, e, tak dużo mówię? Bo właśnie Rinat Achmetow teraz chce w Polsce zrobić ogromną inwestycję, wielki magazyn energii na ponad sto sześćdziesiąt megawatów pod Trzebinią. I po cichu przygotowuje taką operację. Chce także wejść w polski sektor energetyczny, chce być głównym rozgrywającym w polskim sektorze energetycznym. Chce wejść w górnictwo. Człowiek podejrzewany o związki z Kremlem, największy oligarcha ukraiński, który stracił oczywiście bardzo dużo w czasie wojny w Mariupolu, naraz czyni wielkie inwestycje w Polsce. To od, obok Dmytro Firtasza, drugiego bardzo prorosyjskiego oligarchy, który inwestuje w Polsce, kolejny oligarcha, który chce przejmować polski majątek, inwestować tu i ustawiać się pod nowo odkryte złoża, między innymi największe złoża miedzi, jakie odkryto niedawno w Polsce. O tym wszystkim będę mówił w komentarzu, zapraszam.